Minecraft. To gra, która od lat jest najpopularniejszym tytułem wśród wszystkich gier. Jest ogrywany przez ponad dziewięćdziesiąt milionów graczy miesięcznie na całym świecie. Społeczność graczy jest potężna. W Minecrafta grają obywatele wszystkich krajów na świecie, a nawet cztery kopie gry zostały nabyte w zamieszkującej jedynie tysiąc osób Antarktydzie. Ha, kto by pomyślał, co? Czym zasłużył sobie Minecraft, zdobywając tak wielkie uznanie graczy, dobrze wiemy. Przecież sami nimi jesteśmy. To niezwykła gra, w której każdy znajdzie coś dla siebie. Dziś mam zaszczyt przedstawić wam historyczną chwilę w Minecrafcie. Otóż zostałem zaproszony do wzięcia udziału w pierwszym tak dużym e-sportowym turnieju Minecraft, w wydarzeniu o nazwie M C S League. Już dwudziestego siódmego kwietnia w największej hali widowiskowo-sportowej Torwar w Warszawie odbędzie się zlot wszystkich fanów Minecrafta, na którym główną atrakcją będzie turniej minecraftowych gier. Każdy z was będzie mógł rywalizować między sobą we własnych drużynach, w różnych trybach rozgrywki. Główną potyczką będzie walka na trybie Bed Wars dwóch czteroosobowych drużyn, w których zasiądą youtuberzy tacy jak Stu, Doknes, Wojan, Szymek i wielu, wielu innych. W turnieju U H C wystąpią profesjonalni gracze, którzy z pewnością podgrzeją nasze emocje, a na scenie nie zabraknie pikantnych potyczek, gdyż każda z drużyn już od dłuższego czasu ćwiczy, aby wygrać turniej i zdobyć główną nagrodę, czyli Puchar M C S League oraz nagrodę pieniężną. Każdy z was będzie miał również okazję się z nami spotkać, będziemy mogli porozmawiać i przybić piątkę. Na wydarzeniu nie zabraknie również atrakcji związanych z Minecraftem, w tym konkurs na najlepszego minecraftowego cosplaya, którego jestem bardzo ciekaw, strefa free to play, Minecraft V R, strefa Lego Minecraft i wiele innych. Muszę przyznać, że będzie to z pewnością coś nowego dla wszystkich fanów Minecrafta w Polsce i również dla mnie.
Będę mieć przyjemność pojawienia się na wydarzeniu w roli prowadzącego i jestem ciekaw, jak będzie wyglądać Minecraft w e-sportowym wydaniu. W opisie znajdziecie link do strony, na której znajdziecie składy drużyn, opis całego wydarzenia i stronę, na której możecie kupić bilety. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym wydarzeniu i czy będziemy mieli okazję się spotkać. No myślę, że dla fanów Minecrafta jest to zdecydowanie coś dużego. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia już jutro w nowym materiale. Hej!